Witold Pilecki, nazwisko wyryte złotymi zgłoskami w annałach polskiej niepodległości. Żołnierz Wojska Polskiego, oficer, konspirator, który stał się ochotnikiem do piekła na ziemi, by nieść światło prawdy. Patriotą oddanym bez reszty idei wolnej i suwerennej Rzeczypospolitej. Pilecki wypełnił słowa przysięgi wojskowej nie tylko ustami, lecz całym swoim życiem. Nie były to frazesy, lecz najwyższy obowiązek każdego żołnierza.
Za sprawę mojej ojczyzny, w potrzebie krew własną, ani życia nie szczędzić.
Ta przysięga nabrała u Pileckiego wyjątkowej mocy. On naprawdę oddał krew i życie. W obronie Wilna, na froncie polsko-bolszewickim, w kampanii wrześniowej, w konspiracji, a wreszcie jako więzień ochotnik w Auschwitz. Jego życie to niepowtarzalne świadectwo rycerskiego etosu, odwagi i ofiary.
Jeszcze nie ostygły działa Wielkiej Wojny, gdy Witold Pilecki ruszył na ratunek młodej Rzeczypospolitej. Pod koniec 1918 roku, mając zaledwie 17 lat, wstąpił do formacji Polskiej Samoobrony Wilno. To dzięki dzielności jego i towarzyszy 31 grudnia 1918 roku udało się ostatecznie wyprzeć niemieckie oddziały z Wilna, symbolicznego serca Litwy i jednocześnie kluczowego punktu obrony wschodnich rubieży odradzającej się ojczyzny. Kilka tygodni później stanął na froncie wojny polsko-bolszewickiej. Toczył ciężkie boje o Grodno, Białystok i przedmościa Warszawy. Jego odwaga i umiejętność dowodzenia przyniosły mu pierwsze wyróżnienia. Dwukrotnie otrzymał Krzyż Walecznych, przyznawany za wyczyny bojowe.
Po zakończeniu działań wojennych Pilecki pozostał w rezerwie, ale nie zniknął z życia publicznego. Współtworzył i organizował spółdzielnie mleczarskie, by wspomóc lokalnych rolników, i aktywnie działał w samorządach wiejskich. Za zaangażowanie w budowę odrodzonego państwa uhonorowano go Medalem Niepodległości, wyrazem wdzięczności Rzeczpospolitej za poświęcenie tych, którzy krwią i pracą umacniali wolność.
Gdy 1 września 1939 roku niemieckie dywizje pancerne ruszyły na Polskę, rotmistrz Pilecki stanął natychmiast do boju jako dowódca plutonu w szwadronie kawalerii dywizyjnej 19. Dywizji Piechoty Prusy. Choć przeciwnik atakował z powietrza i pancernie, a polska kawaleria nie dysponowała ani nowoczesnymi czołgami, ani wsparciem lotniczym, Pilecki wykorzystał mobilność ułanów i znajomość terenu.
W rejonie przedmościa rumuńskiego pod dowództwem rotmistrza jego pluton stoczył szereg brawurowych szarż, niszcząc aż 7 niemieckich czołgów i 2 lecące nad nimi samoloty, pozbawione uzbrojenia bombowo-strażniczego. Te twarde, precyzyjne akcje unieruchomiły część pancernej kolumny wroga i dały chwilę oddechu polskim oddziałom. Gdy dalszy opór stał się niemożliwy, a struktury armii Prusy zostały rozbite na początku października 1939 roku, pluton rotmistrza Pileckiego przestał istnieć jako zwarta jednostka. Pozostając poza oficjalnymi strukturami wojskowymi, Pilecki przeszedł do konspiracji, gotów prowadzić dalej walkę w podziemiu. To właśnie wtedy zrodziła się w nim idea wejścia do Auschwitz jako więzień ochotnik, by kontynuować opór i przekazywać światu prawdę o hitlerowskich zbrodniach.
W lipcu 1940 roku rotmistrz Witold Pilecki przedstawił dowództwu plan szokujący nawet w konspiracyjnych kręgach. Ochotniczego dostania się do niemieckiego obozu zagłady w Auschwitz. 19 września 1940 roku podczas ulicznej łapanki w warszawskim Żoliborzu Pilecki celowo dał się pojmać przez gestapo. Po 2 dniach brutalnego przesłuchiwania w koszarach 21 września trafił do KL Auschwitz, gdzie nadano mu numer 4859 i fałszywe personalia jako Tomasz Serafiński. Jego misją było zorganizować w obozie siatkę konspiracyjną, Związek Organizacji Wojskowej, ZOW, oparty na strukturze piątek, które minimalizowały ryzyko dekonspiracji. Przekazywać na zewnątrz raporty o warunkach życia, masowych mordach i systemie eksterminacji.
Wiedziałem, że chcę pójść, nie wiedziałem, że aż tak, pisał później w raporcie, oddając głębię swojego postanowienia i świadomy ogromu cierpienia, którego czekało. Jego determinacja zapoczątkowała jedno z najważniejszych świadectw o Holokauście i przestrogę dla świata przed obojętnością wobec zła.
Już w październiku 1940 roku, zaledwie kilka tygodni po przybyciu do obozu, rotmistrz Witold Pilecki sformował w Auschwitz Związek Organizacji Wojskowej. Struktura oparta na piątkach, małych, autonomicznych grupach po 5 osób, pozwalała na bezpieczne gromadzenie informacji i minimalizowała ryzyko dekonspiracji. Dzięki temu związek rozrósł się do kilkuset członków, którzy na co dzień organizowali wsparcie dla najsłabszych. Dostarczali leki, żywność, odzież, a przede wszystkim budowali kanały wymiany informacji z AK.
Teraz przytoczę kilka fragmentów raportów Pileckiego, obrazujących brutalność i nieludzkość niemieckich strażników w Auschwitz.
Rżnięto nas ostrymi narzędziami. Ciosy boleśnie wrzynały się w ciała, lecz w duszy znajdywały pole do przeorania. Bijąc ich po głowach, kopiąc leżących w nerki i w inne czułe miejsca, wskakując butami na piersi, brzuch, zadawali śmierć z niesamowitym jakimś entuzjazmem. Widziałem matkę, która ukradła brukiew dla umierającego dziecka. Gdy SS-man znalazł warzywo, kazał jej zjeść całą główkę na surowo, a następnie roztrzaskał głowę niemowlęcia kolbą karabinu. Po kilkunastu uderzeniach przerzynano ciało, tryskała krew i dalsze razy uderzano zdawałoby się niemożliwe. Czasami otrzymywali 50 kijów, czasami 75. Pewnego razu przy wymiarze kary 100 kijów, około 90. uderzenia Hestling, jakiś mizerak, zakończył życie. SS-man, perełką przezwany, ćwiczył psa swego wilka w rzucaniu się na ludzi. Wilk rzucał się na ludzi przebiegających, szarpał narządy płciowe, dusił za gardło.
Raporty Pileckiego stały się pierwszymi rzetelnymi świadectwami niemieckich obozów zagłady. Opisywały selekcję przy rampie, trzykondygnacyjne krematoria zdolne spalać tysiące zwłok dziennie, okrutne eksperymenty pseudomedyczne oraz nieludzkie warunki życia więźniów. Każdy z raportów wysyłanych od listopada 1940 do wiosny 1943 trafiał przez kanały AK najpierw do Komendy Głównej w Warszawie, potem do londyńskiego rządu na uchodźstwie, a stamtąd docierał do aliantów. Niestety, świat nie zareagował. Doniesienia budziły niedowierzanie i były traktowane jak przesada. Apel o bombardowanie torów kolejowych prowadzących do obozu napotykał na opór. Alianci uznali to za niemożliwe logistycznie, a media marginalizowały temat. Auschwitz funkcjonowało dalej, aż do wyzwolenia przez Armię Czerwoną w styczniu 1945 roku. Mimo że głos Pileckiego nie wywołał natychmiastowej interwencji, jego raporty pozostały najważniejszym dowodem na niemieckie zbrodnie i przestrogą przed obojętnością wobec ludzkiego cierpienia. W nocy z 26 na 27 kwietnia 1943 roku rotmistrz Witold Pilecki wraz z dwoma towarzyszami z ZOW przeprowadził brawurową ucieczkę z Auschwitz. Przebrani w cywilne ubrania, przemknęli przez posterunki i wartownie, by w końcu, po kilku dniach pieszej wędrówki, dotrzeć do Warszawy.
Po dojściu do stolicy natychmiast zgłosił się do służby w Armii Krajowej pod pseudonimem Tomasz. Jego doświadczenie konspiracyjne oraz raporty z obozu uczyniły go nieocenionym dowódcą i organizatorem. Gdy 1 sierpnia 1944 roku wybuchło Powstanie Warszawskie, Pilecki stanął na czele jednej z kompanii batalionu Chrobry II. Walczył na Woli i Starym Mieście, organizując obronę barykad oraz zrzuty broni i amunicji. Jego żołnierze pamiętają go jako człowieka spokoju w chaosie, z żelazną wolą i gotowością do poświęceń dla ratowania cywilów.
Po kapitulacji Powstania Warszawskiego 2 października 1944 roku trafił do niemieckiej niewoli. Najpierw do Oflagu 2D Grossborn, a następnie do Oflagu 6B Dessel. Tam przebywał do wiosny 1945 roku, wspierając współwięźniów, opiekując się chorymi i podtrzymując ducha walki.
W lutym 1945 roku, gdy Niemcy już biegli przed czołgami Armii Czerwonej, rotmistrz Witold Pilecki zdecydował – wraca do Polski. Nie po spokój ani zasłużony odpoczynek, lecz by wypełnić kolejną misję. Rozpoznać nowe struktury okupacji sowieckiej, które rodziły się na gruzach naszej stolicy. Zawiedziona nadzieja na wolną, suwerenną Rzeczpospolitą pchnęła go w sam środek sieci NKWD i Urzędu Bezpieczeństwa. Pod fałszywym nazwiskiem Tomasza Serafiński nawiązał kontakty z byłymi żołnierzami AK, oficerami podziemia, a nawet z członkami rodzącego się aparatu komunistycznego. Wszystko po to, by spisać brutalne fakty. Jego raporty ukazywały prawdziwe oblicze tzw. wyzwolicieli. Terror NKWD, masowe aresztowania żołnierzy AK, duchownych, działaczy społecznych, zsyłki do łagrów, całe rodziny wywożone na Syberię często na stałe, w warunkach skrajnego wyczerpania i głodu, procesy pokazowe, bezdusznie szyte sprawy polityczne, pozbawiające reputacji i życia niewinnych patriotów.
Pilecki dokumentował każdy przypadek. Imię, nazwisko, funkcję, zarzut, datę zatrzymania i miejsce przesiedlenia. Jego raporty S, wysłane do Londynu i wszystkich polskich struktur na emigracji, stanowiły kolejny akt świadectwa, precyzyjnie dowodząc, że nowa władza ludowa była równie zbrodnicza jak hitlerowscy okupanci. Za tę pracę rotmistrz zapłacił wysoką cenę. Jego nazwisko trafiło na listy UB, a informatorzy niezwłocznie przekazali dane Sowietom. Ten, kto donosił prawdę o zbrodniach na Polakach, miał stać się kolejną ofiarą.
W maju 1947 roku Urząd Bezpieczeństwa wydał wyrok bez żadnego sądu, nakaz aresztowania rotmistrza Pileckiego. Złapany w zasadzce 8 maja od razu trafił do więzienia na Rakowieckiej w Warszawie. Przez 6 miesięcy był poddawany barbarzyńskim przesłuchaniom. Bito go kijami, duszono workiem na głowie, zmuszano do stania godzinami w nieludzkich pozycjach, wyrywano paznokcie i regularnie pozbawiano snu. Każdego dnia łamano go fizycznie i psychicznie, próbując wymusić fałszywe zeznania przeciwko towarzyszom broni. W kwietniu 1948 roku odbył się pokazowy proces, w którym oskarżono go o rzekomą zdradę ojczyzny i współpracę z obcymi wywiadami. Bez prawa do obrony, z przygotowanymi wcześniej wyrokami i sfingowanymi dowodami, został skazany na najwyższy wymiar kary.
Ja już żyć nie mogę. Oświęcim to była igraszka. Te słowa wypowiedział rotmistrz Pilecki po wysłuchaniu wyroku orzekającego karę śmierci.
25 maja 1948 roku o świcie w celi numer 51 więzienia na Rakowieckiej wykonano na nim wyrok śmierci strzałem w tył głowy. Rotmistrz Pilecki stał się kolejną z ofiar komunistycznej machiny, która z zimną krwią mordowała własnych bohaterów. Dopiero po 1989 roku został zrehabilitowany, a jego imię na zawsze pozostało symbolem niezłomności i najwyższego poświęcenia dla Polski.
Witold Pilecki walczył o wolną Polskę od 1918 roku. W obronie Wilna, w wojnie polsko-bolszewickiej, w kampanii wrześniowej, w konspiracji, w Auschwitz, w Powstaniu Warszawskim i po wojnie przeciwko sowieckiej okupacji. Dobrowolnie poszedł do obozu śmierci, organizował tam ruch oporu i przekazał światu pierwsze raporty o Holokauście. Po wojnie ujawniał zbrodnie NKWD i komunistów. Za to wszystko został aresztowany, brutalnie torturowany i zamordowany przez komunistów w 1948 roku. Zginął jako jeden z największych i najodważniejszych bohaterów w historii Polski. Wyklęty, bo pozostał wierny prawdzie i niepodległości. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.